Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Przedstawiamy dzisiaj samochód Volvo XC70 z silnikiem 3,2 litra o mocy 238 koni. Samochód pochodzi z 2008 roku. Została tutaj zamontowana instalacja LOVATO. Przedstawię pokrótce rozkład elementów, chociaż tutaj niewiele widać akurat pod maską. Więc tak, wtryskiwacze są umieszczone pod pokrywą, reduktor, komputer i filtr lotny jest umieszczony tutaj pod podszybiem. Także właściwie widoczną częścią instalacji jest tylko złącze diagnostyczne i nic więcej tutaj nie widać. Przełącznik został umieszczony pod konsolą środkową. Jest to miejsce uzgodnione z klientem. Jest to dobre miejsce, bo nie przeszkadza, nie rzuca się w oczy, a z miejsca kierowcy jest doskonale widoczny. Kolejnym elementem jest zbiornik umieszczony we wnęce przeznaczonej na koło zapasowe. Jest to zbiornik 56-litrowy. Także około to jest wartość brutto, do wykorzystania około 44-45 litrów dla użytkownika, co daje zasięg około 250 km na jednym tankowaniu. Jak widać, zbiornik nie unosi podłogi, także kształt bagażnika został zachowany w pierwotnej formie. Ostatnim elementem tej instalacji jest wlew umieszczony we wnęce obok korka wlewu paliwa. Jak widać, tutaj jest wnęka dosyć duża, także wlew wszedł cały, bez konieczności dokręcania końcówek. Podsumowując, spalanie takiego samochodu na benzynie było to około 16 litrów, teraz na gazie będzie to około litrów 18. To daje koszt przejechania 1000 km. Na benzynie było to około 810 zł, na gazie będzie to około 410 zł, co oszczędności daje na każdym tysiącu rzędu 400 zł. Koszt montażu takiej instalacji u nas to jest 3800 zł. Zwrot nastąpi po przejechaniu około 9-9,5 tysiąca kilometrów. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy do Energy Gaz Polska na serwis i montaż instalacji gazowych.